Hejo, hejo, z tej strony Benio i dzisiaj zapraszam Was na kolejny materiał z faktów i teorii Jurassic World. Widzę, że ta seria bardzo Wam się podoba, że chcecie jej więcej. Szczególnie patrząc po liczbie subów, ile wbiliście. Bardzo jestem Wam wdzięczny za to. Naprawdę, jesteście wspaniali. Więc postanowiłem, że nagram Wam teorię na temat, czemu dinozaury z trylogii Parku Jurajskiego wyglądają inaczej niż w prawdziwym życiu. Na samym początku chciałbym Was zachęcić do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, by miał większą motywację, a ja bez dalszych ceregieli zapraszam do oglądania. Najbardziej znanymi dinozaurami z trylogii Parku Jurajskiego są raptory. Ale czemu raptory są większe? Czemu są inteligentniejsze? Czemu są pozbawione piór? Równie dobrze to mogły być już deinonychy. To samo się również dotyczy dilofozaura, ceratozaura i spinozaura. Czemu one inaczej wyglądają niż w prawdziwym życiu? Rozwiązanie tej tajemnicy jest dosyć proste. W Jurassic World Dr. Wu mówi, że dinozaury są pozbawione jakby takiego dodatkowego genu, który odpowiada za ich naturalny wygląd.
You are to cease all activities here immediately.
Wstrzymasz wszelkie prace.
You are acting like we are engaged in some kind of mad science, but we are doing what we have done from the beginning.
Nie jesteśmy szalonymi naukowcami. Od samego początku cały czas robimy to samo.
Nothing in Jurassic World is natural.
Tutaj nic nie jest zgodne z naturą.
We have always filled gaps in the genome with the DNA of other animals.
Luki w genomie zawsze wypełniało DNA innych zwierząt.
And if their genetic code was pure, many of them would look quite different.
Gdyby genom był czysty, nasze gady wyglądałyby inaczej, ale ty chciałeś więcej zębów.
But you didn't ask for reality. You asked for more teeth.
I never asked for a monster.
Nie chciałem potwora.
DNA dinozaurów jest niepełne, więc musieli zastępować je DNA innych stworzeń. A teraz wiadomość dla pewnego użytkownika. No i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. No i do usłyszenia.